Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak działają rdzenne przekonania? Dobrym przykładem jest moja generacja, czyli generacja milenialsów. Jeżeli dorastaliście w latach dziewięćdziesiątych, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wasi rodzice wam mówili, żeby nie otwierać drzwi, jak nie ma nikogo dorosłego. Bo jeżeli otworzycie drzwi i nie wiecie, kto tam jest, to Baba Jaga was porwie. Bardzo często osoby z generacji milenialsów, czyli właśnie osób z lat dziewięćdziesiątych, słyszały takie teksty od swoich rodziców, dziadków, ogólnie osób dorosłych. I co taka sytuacja może spowodować? Zbuduje rdzenne przekonanie, że jeżeli ktoś dzwoni, puka do drzwi i wy nie wiecie, kto to jest, czy ktoś się nie zapowiedział, to instynktownie będziecie unikać. Unikać otwierania drzwi, będziecie unikać takich sytuacji. I dużo jest teraz memów, e, nagrań e, na ten temat, że generacja milenialsów nie otwiera drzwi. Boi się po prostu ich otwierać. Ale w sumie nie ma się co dziwić, bo jeżeli w takich przekonaniach się dorastało, że jak się otworzy i się nie zna tej osoby i zostanie się porwanym, no to taki jest tego rezultat. Tak działają rdzenne przekonania, że to jest po prostu taki impuls, który wychodzi od środka. Jest jeszcze tutaj jeden taki ważny wątek, bo przy takich rdzennych przekonaniach jest ryzyko, że zaczniecie rozwalać swoje poczucie wartości. Może nie wy sami, ale na przykład wasi rodzice. Chodzi w tym o to, że jeżeli macie takie przekonania, że nie możecie otwierać drzwi i później w sytuacjach towarzyskich, no nie będziecie najbardziej charyzmatycznymi osobami, będziecie bardziej wycofani, bo każda sytuacja jest zagrażająca. To jeżeli usłyszycie od swojego rodzica coś taki dziwny, to to będzie powodowało, że od środka będziecie mieć wrażenie, że z wami jest coś nie tak. Mimo że to wy utknęliście w pułapce, w której będzie dominować paraliż. Zastanówcie się nad tym, bo rdzenne przekonania to jest przeciekawa jazda, a mało osób niestety zdaje sobie z tego sprawę, jak one się budują. Jademy!